Witam. W końcu się doczekaliśmy otwarcia dużego odcinka Alei Wielkiej Wyspy. Zacznijmy od tego, że łącznik Dębowskiego-Olszewskiego został przeorganizowany. Wykorzystane są już prawie wszystkie pasy. Co ciekawe, wygląda na to, że nie będzie zjazdu z AWW w lewo na Dębowskiego. Na filmowanie wybrałem się w piątek o godzinie 16 z nadzieją, że uchwycę gigantyczne korki, jednak moje zaskoczenie było naprawdę duże, bo droga była prawie pusta, a pora wydawałoby się najgorsza. Z nowego odcinka AWW oczywiście nie wypada się nie cieszyć, bo jesteśmy coraz bliżej finalnego otwarcia całości. Teraz, miejmy nadzieję, siły zostaną przerzucone na część południową. Niestety, jedno dali, drugie zabrali i Mickiewicza jest zablokowana przez rozkopane skrzyżowanie z Paderewskiego. Podobno na początku tygodnia działy się dantejskie sceny, a niektórzy płacą 5 zł, żeby skrócić sobie drogę przez Stadion Olimpijski. Te cierpienia zapowiada się, że potrwają parę miesięcy, ale finalnie będziemy mieli piękną i nową przeprawę przez Odrę. A przy okazji Odry mam do Was prośbę w ważnej społecznie sprawie. Zapewne większość z Was zna naszą piękną Wyspę Opatowicką, która graniczy na południu z Wielką Wyspą. Jeszcze do niedawna można było przez wyspę przedostać się na drugą stronę Odry przez Jaz Opatowicki i Śluzę Opatowicką. To była bardzo popularna trasa, szczególnie dla rowerzystów, ale również dla pieszych. Niestety po remoncie śluzy ktoś wpadł na pomysł, żeby przejście przez śluzę zamknąć dla wrocławian. Decyzja ta jest o tyle zaskakująca, że co najmniej od 30 lat piesi i rowerzyści przechodzili legalnie przez tą śluzę i nikomu się krzywda nie działa. Zawiązała się społeczna inicjatywa dla rozwiązania tego problemu. W tej chwili potrzebna jest od Was bardzo niewielka pomoc. Wystarczy podpisać się pod internetową petycją, do której link znajduje się w opisie i przypiętym komentarzu. Zarówno ja, jak i organizatorzy akcji będziemy Wam bardzo wdzięczni za pomoc. Do zobaczenia.